Kiepsko kończy pani prezes, pani magister złośliwie nazywana przez swoich przeciwników ze względu na średnią biegłość, bym powiedział, w tematyce prawa konstytucyjnego. A ona jest takim sobie niebieskim ptaszkiem, który przyleciał tutaj razem z Wolfgangiem. Znaczy to jest takie złośliwe z mojej strony, ale to dlatego, że bardzo kontrowersyjna postać. Oczywiście chodzi o pana Przyłębskiego, ambasadora, który miał taką rejestrację też w Instytucie Pamięci Narodowej, tajnego współpracownika Wolfgang. Prezes spotyka się z panią prezes i ustala wyroki. No to są w ogóle rzeczy absolutnie niedopuszczalne, a tutaj prezes przychodzi i mówi: nie, no w ogóle, no to jest moje odkrycie towarzyskie. No to jest, drodzy państwo, taka bezczelność, że no trudno mi mówić o większej, chociaż prezes pierwsza Sądu Najwyższego, pani profesor Małgorzata Manowska, podobnie sobie dworuje.
Partnerem strategicznym kanału Goniec jest Aquaphor, producent filtrów do uzdatniania wody.
Ten kanał subskrybuje tylko 28% spośród ponad 2 milionów widzów, którzy co miesiąc oglądają nasze filmy. Oznacza to, że zdecydowana większość z Was nie subskrybuje tego kanału. Nasz cel to przynajmniej 50%. Pomóżcie nam rozwijać społeczność Gońca. Im większy kanał, tym lepsze treści możemy dla Was tworzyć. Będę wdzięczny, jeżeli zdecydujecie się na małą przysługę dla mnie i dla redakcji Gońca i klikniecie przycisk subskrypcji. Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam w komentarzu Gońca i
Radosław Gruca, witam państwa.
witamy serdecznie i zaczynamy dzisiaj od gorących informacji. Julia Przyłębska jest sędzią kierującą pracami Trybunału Konstytucyjnego, a nie prezesem. Przekazał właśnie sam Trybunał Konstytucyjny. No właśnie. Czy to ten komunikat tak naprawdę nie określa właśnie tego, co przez ostatnie 8 lat działo się w Trybunale Konstytucyjnym? Czy mieliśmy tutaj prezeskę, czy osobę kierującą pracami?
No to takie, bym powiedział, <clears throat> przewrotne pytanie, każdy musi sobie pewnie sam ocenić. No niemniej jednak kiepsko kończy pani prezes, pani magister złośliwie nazywana przez swoich przeciwników ze względu na średnią biegłość, bym powiedział, w tematyce prawa konstytucyjnego i tak dalej, ale no to, co jest ważne, to to, że niestety mówię, że kiepsko kończy, średnio kończy, dlatego że kiedyś klasyk powiedział, że nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. I miała szansę jednak zrobić to przynajmniej trochę lepiej, a wpisuje się w jak najgorsze wspomnienia o tym, czym Trybunał Konstytucyjny był, czyli instytucją zombie, udającą niezależną, wpływającą przemożnie na polską rzeczywistość, Nawet jeśli chodzi o aborcję, to wykonującą taką czarną robotę za władzę, bo przecież realnie rękoma Julii Przyłębskiej zakazano w Polsce aborcji i ona na koniec jeszcze robi numer i rezygnuje, wykorzystuje taką furtkę w przepisach po to, żeby jeszcze chwilkę porządzić i, jak rozumiem, dowieść temat, czyli zostawić kierowanie realne nad Trybunałem. To właśnie, zobaczymy komu już niedługo.
Takie wrażenie można odnosić, tym bardziej, że no, sytuacja była tutaj związana z kadencyjnością pani Julii Przyłębskiej, bardzo kontrowersyjna, dlatego że no, powołano jednak przepisy dotyczące i to samo, sam PiS, Prawo i Sprawiedliwość, 2 dni przed powołaniem pani Przyłębskiej powołał prawo dotyczące tego, że jest 6-letnia kadencja prezes Trybunału. No i jakby nie patrzeć, pani prezes została powołana w 2016 roku w grudniu, 2 dni po wprowadzeniu tego prawa, czyli na pewno to już weszło. No i co? I tutaj mieliśmy taką, nie wiem, interwencję dotyczącą tego, że no myślę, że zamierzeniem było właśnie to, o czym mówisz, czyli po prostu przekazanie tego płomienia olimpijskiego prezeski Trybunału dalej, już 2 lata po swojej kadencji, co istotne, podnosili sami ziobrzyści w 2022 roku. Na przykład Michał Woś mówił, że są bardzo poważne tutaj kontrowersje dotyczące tego, że ta kadencja pani Przyłębskiej się zakończyła, tymczasem mieliśmy jej kontynuację. No i tak naprawdę te kontrowersje zaczęły się już od samego wyboru pani prezes Przyłębskiej, z tego powodu, no, że nie mieliśmy wcześniej w historii Trybunału Konstytucyjnego osoby, która byłaby prezesem i która nie miałaby doświadczenia konstytucjonalnego. Dodajmy również, że pani ta nigdy nie pełniła żadnej funkcji, chociażby w Sądzie Najwyższym i też miała kilkanaście lat dobrych przerwy. Jej kariera od lat 90. trwała w sądownictwie, natomiast później było kilkanaście lat przerwy, kiedy, co ciekawe, zajmowała się instytucjami niemieckimi.
Tak, no to jest ten niemiecki wątek się pojawia w jej karierze, trzeba to tak nazwać, ale tutaj ona jest postacią, w której skupia się kilka takich charakterystycznych dla epoki rządów PiS cech. Przede wszystkim to, co już powiedziałeś. Ja nie chcę <clears throat> osobiście wchodzić tutaj w rolę jakiegoś sędziego, jurora, czy ona ma wystarczająco konstytucyjne doświadczenie, czy nie, bo trudno mi to oceniać i specjalnie się dystansuję, bo ja mam wrażenie, że ona zagrała bardzo ważną rolę w tworzeniu takiej fikcyjnej wizji polskiego państwa jako kierowanego przez dwa systemy prawne, bym powiedział. I w zasadzie to jest tak, że jedna ekipa, czyli Zjednoczona Prawica, ma swój system prawny ze swoimi sędziami, swoim prokuratorem, swoją wykładnią prawa, między innymi konstytucji. Tutaj będziemy musieli wspomnieć o Unii Europejskiej, kiedy rozmawiamy o Julii Przyłębskiej, bo nikt tak bardzo jak ona i jej decyzje nie przybliżały Polski do tak zwanego polexitu i wyjścia z Unii Europejskiej. I to trzeba na pewno pamiętać. I to jest właśnie taki paradoks. Zobacz, że z jednej strony osoba o jakichś może niewielkich, bym powiedział, naukowych doświadczeniach. Ja pamiętam teczkę jej personalną, oceny sędzi. No nie była powalająca, mówiąc delikatnie, nawet jeżeli uznamy, że jest jakaś złośliwość w środowisku sędziowskim, to nawet w tym złośliwie sędziowskim środowisku jednak jej osiągnięcia i oceny no wyróżniały się in minus, więc taka osoba jest nagle wywyższona ponad wszystkich. No takie stanowisko prezesa, prezeski Trybunału Konstytucyjnego to dla większości prawników jest zwieńczenie kariery wieloletniej, której poświęcili życie, a ona jest takim sobie niebieskim ptaszkiem, który przyleciał tutaj razem z Wolfgangiem. Znaczy to jest takie złośliwe z mojej strony, ale to dlatego, że bardzo kontrowersyjna postać. Oczywiście chodzi o pana Przyłębskiego, ambasadora, który miał taką rejestrację też w Instytucie Pamięci Narodowej, tajnego współpracownika Wolfgang. To też warto jest przypominać, bo to widać, że taka postać naprawdę niekrystaliczna, naprawdę niewyjątkowa, a pełniąca super, totalnie istotną funkcję i też taką funkcję, no w zasadzie wykonawczyni, którą dobrowolnie przyjmuje i którą sam denuncjuje, bo to naprawdę jest niespotykane i nieakceptowalne, że przychodzi sobie prezes na obiadek do prezes Kaczyński, do Julii Przyłębskiej i sobie rozmawiają o tym, czy dobre jest curry, czy może on woli chińską kuchnię, albo nie wiem, z Rodea da się przywieźć jakiś udziec barani, nie wiem, no nie rozmawiają, kto w to uwierzy, drodzy państwo, że oni sobie rozmawiają o tym, jak żurek zrobić, tak? A nie o tym, jak ugotować opozycję wyrokami, orzeczeniami Trybunału.
No bez wątpienia mieliśmy tutaj taką czystą kpinę z demokratycznego państwa, a no działalność Trybunału Konstytucyjnego przez ostatnie lata, bo to nie jest, proszę Państwa, tak, że my funkcjonujemy sobie w jakimś kompletnym oderwaniu od tak ważnych instytucji, tylko nie bez powodu stanowił Trybunał Konstytucyjny. No takie urzędy miały tutaj być swoistym bezpiecznikiem dla demokracji w Polsce. No i jak widzimy, przez ostatnie lata no, było to wykonywanie po prostu politycznych wyroków, zleconych najprawdopodobniej przez Jarosława Kaczyńskiego, ale w wyniku tych działań, no w dużej mierze właśnie w Polsce powstał system, który z pewnością socjologowie mogliby określić jako demokraturę, czyli taki system, w którym wolność państwu nie jest odbierana nagle w jakiś sposób. Nie jest to tak, że nie mogą państwo nagle włączyć telewizji, nie mogą państwo przeczytać gazet, tylko takie instytucje krok po kroku w demokraturze są odbierane i są traktowane przez populistów jako zagrażające, jako przeszkody w wykonywaniu ich woli, czyli jedynych osób, które ich zdaniem są głosem narodu. No i w związku z tym doszło w Polsce w wyniku działań pani Przyłębskiej do stworzenia takiej demokratury, gdzie ta wolność była nam odbierana po trochu i chociaż obywatel mógł tego nie zauważać, no to chyba przy okazji strajków kobiet już mogli to zauważyć wszyscy.
No i nie dało się nawet tego ukryć, powiem więcej, bo mimo wirusa, który naprawdę dla wielu ludzi pewnie był przeszkodą i zagrożeniem takim, które nie pozwalało im zaryzykować i wyjść na protesty, więc to naprawdę cały kraj stanął w oburzeniu, no czy może no generalnie powiedzmy tak o aglomeracjach, tak, bo może niektórzy byli przeciwko, szczególnie kiedy dostawali informację, że ktoś chce atakować ich kościoły, co akurat prawdą nie było, ale to zostawmy na chwilę z boku. Istotniejsze jest to, że Trybunał Konstytucyjny stał się absolutnie narzędziem w rękach ludzi Zjednoczonej Prawicy, niegdyś Zjednoczonej.
No bo ja tylko tutaj przypomnę, że żeby państwo znali też tutaj całościowo kontekst, to moim zdaniem bardzo często mieliśmy w polskiej demokracji do czynienia z sytuacją, kiedy u władzy była jakaś partia i nawet osoba teoretycznie odrobinę sympatyzująca z nimi, a przynajmniej no, nie prowadząca jakiejś gwałtownej wojny. Bardzo często było tak, że Trybunał Konstytucyjny miał jakieś wątpliwości konstytucyjne dotyczące ustaw rządu. Czy tak było w tej kadencji?
No właśnie, znaczy Trybunał musi przede wszystkim dbać o to, żeby system prawny się nie rozwichrował i to jest taki fundamentalny jego zadanie, bym powiedział. I jeżeli mamy ingerencję w jego skład, która powoduje, że ten skład przestaje być przez wszystkich uznawany jako niezależny, no to mamy bardzo istotny element organizacji systemu prawnego państwa, no bym powiedział taki felerny. I to jest taki najważniejszy wątek i najważniejsza informacja, która powinna płynąć do państwa. Nie może być tak, że nie mamy żadnego sądu, który pilnowałby rządzących przed tym, żeby przekraczali właśnie granice demokratycznego państwa prawa, żeby łamali zasadę trójpodziału władzy, to właśnie od tego jest Trybunał Konstytucyjny, żeby kategorycznie pewne takie zapędy ukrócać. A tutaj było zupełnie coś innego, bo nie tylko, że nie ma żadnej ambicji wśród tych sędziów Trybunału, ale oni po pierwsze nie bali się uwikłać w bardzo takie nieakceptowalne w cywilizowanym świecie relacje. No, znane mówienie per kucharka o pani sędzi Julii Przyłębskiej no wynika z tego, że no niestety Jarosław Kaczyński, prezes PiS, pozazdrościł pewnie <clears throat> paru hollywoodzkim aktorom i poszedł do telewizji śniadaniowej odegrać rolę swojego życia. Ta rola to była kocham wiktuały, które serwuje mi Julia Przyłębska. A było tak dlatego, jakoś tak dziwnie się złożyło, że to nastąpiło po tym, kiedy dziennikarze zaczęli poszukiwać dowodów na to, o czym się mówiło, czyli że prezes spotyka się z panią prezes i ustala wyroki. No to są w ogóle rzeczy absolutnie niedopuszczalne, a tutaj prezes przychodzi i mówi nie, no w ogóle, no to jest moje odkrycie towarzyskie. No to jest, drodzy państwo, taka bezczelność, że no trudno mi mówić o większej, chociaż prezes pierwsza Sądu Najwyższego, pani profesor Małgorzata Manowska, podobnie sobie dworuje ze swojej relacji z prezydentem. No to są obyczaje, które powinny przeminąć.
Z całą pewnością. Wspomniałeś właśnie o tej kwestii związanej z Unią Europejską. Ja myślę, że to pokazuje najlepiej tą synchronizację działań, bo z jednej strony mieliśmy tutaj wielki spór rządu z Unią Europejską, no i nagle, nagle znikąd Trybunał Konstytucyjny postanowił sobie tutaj wydać wyrok w sprawie tego, że polskie prawo ma wyższość nad prawem unijnym.
No i to o tym właśnie mówiłem, bo to jest rzeczywiście bardzo niebezpieczne i też gwarantuję teraz wszyscy, którzy to słuchają, zadają sobie pytanie, które sufluję niniejszym, czyli jak myślicie, drodzy Państwo, co trzeba zrobić, żeby wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej? Jakie muszą zapaść decyzje i tak dalej. No, drodzy Państwo, powiem, że to mniej więcej tyle zajmuje, co najprostsza poprawka przyjmowana zgodnie przez wszystkie instytucje zapisu. Można to zrobić w 48 godzin. Można wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej. Tylko trzeba, co trzeba było mieć? Dlaczego tego PiS nie zrobił w moim przekonaniu? Dlatego, że nie miał bardzo silnych ekspertyz prawnych. Właśnie takimi ekspertyzami prawnymi, oczywiście to mówię w przenośni, są orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, Trybunału właśnie przez to, że zapadały tam takie, a nie inne orzeczenia, nazywanego Trybunałem Magister Julii Przyłębskiej. Dlatego, że w skrócie bardzo mówiąc i tłumacząc, Po pierwsze, te sprawy były już wcześniej rozstrzygane przez inne składy sędziowskie. Po drugie, kiedy Polska podpisywała umowę akcesyjną, było to też analizowane na poziomie jakichkolwiek ewentualnych deliktów konstytucyjnych. Po trzecie, w ogóle tak, żeby już zamknąć temat na zawsze, czy wiecie Państwo, czego dotyczyła skarga tak naprawdę, jakie prawo analizowała jako niezgodne z polską konstytucją Julia Przyłębska? No prawo do sądu w ogóle. Prawo do sądu było takie wątpliwe dla Julii Przyłębskiej, a najprościej mówiąc, no odwracano kompletnie kota ogonem i oceniano rzeczy, które absolutnie no, nie są ocenne, bo to jest kwestia umowy międzynarodowej, którą na mocy konstytucji mamy jako pewne narzędzie do stosowania i ją podpisujemy. I to jest kwestia jakby wyższości prawa europejskiego nad krajowym. Jest tutaj zupełnie jakby poza jakąkolwiek linią sporu. Linię sporu i w ogóle spór wytworzyli specjalnie politycy Zjednoczonej Prawicy, którym nie podobało się, że Unia Europejska patrzy im na rękę, instytucje Unii Europejskiej. Chcieli mieć swobodę, chcieli mieć no, wszelkie granice do przekroczenia bezkarnie, co gwarantowała też taka postawa rządzących, że nawet wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie wykonywano i płaciliśmy za to milionowe kary. No to są po prostu tak durne i tak szkodliwe czyny, że no, trzeba to jasno mówić, że cel i korzyść dla ludzi, którzy je podejmowali, kosztem nas, kosztem naszych pieniędzy, naszej pozycji międzynarodowej i tak dalej, było tylko to, żeby mieć jak największy nieograniczony drążek sterowniczy w Polsce.
No właśnie, i ci ludzie doprowadzili do autentycznej katastrofy związanej z sądownictwem. To, co najbardziej mnie uderza w rozliczaniu rządów Prawa i Sprawiedliwości, to tutaj, że bardzo rzadko pojawia się jakiś pomysł tego, że powinniśmy również ukarać dwie osoby, które w dużej mierze były odpowiedzialne za ten system, czyli co? Jacek Kurski i Julia Przyłębska. Nie pojawiają się niestety takie tutaj pomysły, żeby ją również należy za to rozliczyć.
No tutaj wobec niej sytuacja jest trudna, chociaż warto by było ją w ogóle przeanalizować. W ogóle warto by było nawet, drodzy Państwo, chyba zrobić sobie taki cykl spotkania z ludźmi, którzy potrafią rozliczać, żeby nam powiedzieli, czy można rozliczyć z tego, tego albo czegoś innego daną osobę na danym stanowisku. Z czego można prokuratora, z czego można posła, z czego można sędziego i tak dalej, i tak dalej. To by było dla Państwa na pewno mocno zaskakujące, ale jeśli chodzi o rozliczenie, no Julia Przyłębska korzysta z tego, że może mówić tak bardzo jakby chcę hasłowo, od razu mówimy. Może pani Julia się zdecydować na pozew oczywiście, szczególnie Że będzie miała więcej czasu już jako emerytowana sędzia. Ale muszę powiedzieć tak, Julia Przyłębska korzysta z takiej możliwości mówienia, że jest mało gramotną osobą. O tak bym powiedział. To znaczy, mimo że 90% prawników twierdzi, że absolutnie dany przepis jest zgodny z konstytucją, jest to bezsporne i w ogóle analizowanie tego jest samo w sobie jakimś deliktem konstytucyjnym, naruszeniem reguł, no to Julia Przyłębska będzie mówić, że ona uważa inaczej i koniec, tak? I jak, drodzy Państwo, mielibyśmy teraz wejść w jej głowę i udowodnić, że ona tak naprawdę to robi, bo jej mówi prezes Jarosław Kaczyński, a nie dlatego, że jest po prostu niepełnosprytna, o tak bym powiedział, na przykład, żeby trochę pokazać skalę problemu. Jeżeli my nie udowodnimy jej, a to też poza samym przekonaniem, nawet dowodami, trzeba jeszcze jedną istotną rzecz mieć w zanadrzu, czyli bardzo dużo determinacji, żeby ukarać tego typu osoby. Bo wiesz, jeżeli raz ukażemy prezesa Trybunału, prezeskę Trybunału Konstytucyjnego, to jest to pewien precedens, z którego kiedyś ktoś będzie mógł korzystać w mniej lub bardziej niecnych celach. To też każdy się nad tym zastanawia, to nie jest takie hop-siup. Więc trzeba by jej udowodnić jakieś świadome łamanie prawa, a ona może zawsze powiedzieć, że po prostu ona to tak widzi i zresztą no, jak to inaczej pokazać, no będzie ciężko, chociaż powiem szczerze, w ramach tej ekipy, i to też pokazuje ta sprawa, która się dzieje dzisiaj, bo ona przypomina, jakie były wojny wewnątrz Trybunału, tego już bardzo rdzennie pisowsko obsadzonego, to pokazuje, że no, mamy nawet na szczytach władzy, bo sędziowie Trybunału Konstytucyjnego <laughs> mają olbrzymi wpływ na polską rzeczywistość, no walki w zasadzie jak no, z takich starych filmów Ośmiornica o mafii sycylijskiej. Tam podkładanie sobie świn i używanie różnych fortelów jest na porządku dziennym, więc jeśli państwo myślicie sobie, co by mogło dawać największą nadzieję, że kiedyś Julia Przyłębska, która przecież napluła konstytucji w twarz, tak niektórzy uważają, i doprowadziła do chaosu, miałaby odpowiedzieć, no to mam tylko taką informację. Cała nadzieja w Zbigniewie Ziobrze, na przykład, który z nią prowadził swego czasu walkę, i innymi frakcjami, i innych frakcjach, tam jest nadzieja, bo oni mogli jakieś haki nazbierać.
Bardzo dziękuję. Oglądali Państwo komentarz Gońca. Wojciech Mulik.
I Radosław Gruca, do zobaczenia.
Partnerem strategicznym kanału Goniec jest Aquaphor, producent filtrów do uzdatniania wody.